Dobry, proszę Państwa, yy, tu mój pierwszy silnik Stirlinga, który skonstruowałem sam w warsztacie.
Z bratem zresztą.
Brat dał tylko pomysł.
Jasne.
Powinien za chwilę działać, tylko wyrównają się ciśnienia w komorach. Trochę podkrę- podkręcimy hajcung. No i tak se sam y, będzie jechał, póki mu się woda nie zagotuje z góry. Prędkość jest wprost proporcjonalna do różnicy temperatur między wodą, która jest nalana z góry, a płomieniem, który jest przyłożony na dole.
Ściągnij go. Tutaj autor. Dziękujemy.